A teraz troszeczkę historii. Oto brameczka W A dziewięćdziesiąt. Jest to pierwsza bramka na tym serwerze. Nie jest to oczywiście pierwsza bramka w ogóle na F R N-ie, bo tutaj powstało wiele innych bramek. Kto inny je robił. Natomiast to jest pierwsza bramka na serwerze F R N Polska. Właściwie to, co z niej zostało. Ocalał tak naprawdę tylko ten radiotelefon Maxcom W T sto osiem, a cały komputer, który tą brameczkę obsługiwał, niestety w ostatnich nawałnicach dał ciała. Wyleciał po prostu sobie w kosmos. A tak wygląda ee, brameczka i to coś, co ją obsługuje. Także to właściwie to już można powiedzieć, że też niedługo będzie historia, bo troszeczkę zmieni się sprzęt. W każdym bądź razie teraz można to dokładniej pokazać. Zasilacz na zegarze, który w momencie, kiedy jest najbardziej potrzebne zapotrzebowanie na prąd, gdy jest najwięcej rozmów, wtedy jest włącza się ładowanie. Oczywiście przez filtr. O, może tu będzie lepiej widać. Dodatkowy kondensator, który wygładza. Następny pierścień ferrytowy, który zapobiega przedostawaniu się W C po zasilaniu i ewentualnie wygładza impulsy, gdyby takie poszły z sieci przy wyładowaniach. No i to wszystko zasilane, zasila standardowe radyjko. Jak widać, radyjko jest bez jakichkolwiek przeróbek. Radio jest oczywiście sterowane przez koma. Tu o, widać właśnie koma. Są dwie karty dźwiękowe. Z tego względu, że na tej maszynie chodzą jednocześnie dwa systemy i praktycznie dźwięk by się gryzł i nie można by było prawidłowo Nie, prawidłowo by nie działał F R N i każdy inny program, który odwoływałby się do dźwięku jednej karty. No to wszystko. To już jest chyba historia, bo niedługo prawdopodobnie to zniknie, zostanie zastąpione czymś, że tak powiem, mocniejszym. To by było na tyle.